Witam Państwa bardzo serdecznie. Powiem szczerze, że niesamowicie się cieszę, że mogę tu dzisiaj być i mogę opowiedzieć Państwu o inicjatywie, nad którą prace tak naprawdę zaczęły się właściwie ponad 2 lata temu. Jak myślę, tutaj Artur potwierdzi, że te pierwsze rozmowy zaczęły się bardzo dawno. Ja bardzo się cieszę, że w trakcie debaty oksfordzkiej padło takie stwierdzenie, to Kamil Wyszkowski powiedział, bardzo Ci, Kamil, za to dziękuję, że samoregulacja branży to jest forma buntu, bo to jest właśnie taki bunt w tej branży. Ale zacznijmy od genezy, dlaczego w ogóle ta deklaracja i pomysł na deklarację się pojawił. Oczywiście niestety w rzeczywistości są zjawiska, które choć bardzo byśmy chcieli i choć czasami udajemy, że ich nie ma, one niestety występują. Takim zjawiskiem jest misselling. Bardzo ciekawy wynik badania przeprowadzonego przez bankiera pokazuje nam, że ponad połowa sprzedawców mówi, że misselling to nie jest sporadyczne działanie albo wypadek przy pracy, tylko że właściwie na co dzień zdarza się to, że konsumentowi oferujemy produkt, który niekoniecznie jest w 100% odpowiedzią na to, czego on potrzebuje. I oczywiście możemy powiedzieć, że nie da się zbawić całego świata. Faktycznie całego świata zbawić się nie da. Natomiast postanowiliśmy, że jednak pewną część tego świata możemy zbawić. Stąd pojawił się pomysł deklaracji odpowiedzialnej sprzedaży, naszego buntu w tej branży. To, co ważne, deklaracja to nie jest sam dokument, o którym Państwu za chwilę opowiem, to nie są same zobowiązania, które wezmą na siebie sygnatariusze, ale to jest szersza inicjatywa. Inicjatywa, w której postawiliśmy bardzo, bardzo ambitne cele. Po pierwsze, oczywiście wyznaczanie standardów na rynku. Chcemy, żeby to był pewien wyznacznik i odnośnik do tego, jak powinny wyglądać relacje, odpowiedzialne relacje banku z konsumentem. Ale też chcemy, żeby deklaracja była przestrzenią do uczciwego dialogu biznesu z konsumentami, ale też przestrzenią do dzielenia się wiedzą i edukacji. Wiemy, że nadal ta przestrzeń i ta kwestia edukacji konsumenta, ale też biznesu jest przestrzenią do zagospodarowania i wiele tutaj można zrobić. Oczywiście chcemy też, żeby deklaracja pomagała zwiększyć zaufanie do branży finansowej. Wierzymy, że te standardy, które wytyczamy, będą przestrzegane w rzeczywistości. Dzięki temu konsument będzie czuł się pewniej, bezpieczniej i będzie branży ufał.
Kto stoi za deklaracją? Wśród inicjatorów deklaracji mamy jedne z największych instytucji finansowych w swojej kategorii, czyli dwa bardzo duże banki, Bank BNP Paribas oraz Santander Bank Polska. No i oczywiście pośrednika finansowego, też jednego z największych, ANG Spółdzielnia. Gospodarzem tej inicjatywy jest Federacja Konsumentów, przedstawiać nie trzeba, największa, najbardziej znana organizacja zajmująca się kwestiami konsumenckimi. Co mówi sama deklaracja? Deklaracja to szereg zobowiązań, konkretnie 9 dużych zobowiązań. Z czego one wynikają? Oczywiście uważamy, że i jesteśmy przekonani, że instytucje finansowe są niesamowicie istotnymi podmiotami gospodarki. Mają ogromny wpływ na otoczenie, ogromny wpływ na każdego z nas. Każdy z nas, oprócz tego, że pewnie większość z Państwa z tym sektorem związana jest zawodowo, jest też związana z nim jako konsument, więc branża i instytucje, które mają wpływ na nas wszystkich. Jesteśmy też przekonani i uważamy, że produkty oferowane przez tę branżę to są produkty podstawowe, niezbędne i naprawdę bardzo potrzebne w życiu każdego z nas. Natomiast też zdajemy sobie sprawę, że aby one spełniały swoją rolę, abyśmy mogli z nich bezpiecznie korzystać, aby faktycznie były dla nas korzyścią, a nie wyzwaniem, muszą być odpowiednio konstruowane, odpowiednio sprzedawane, odpowiednio musimy o nich komunikować. Dlatego też powstała deklaracja i 9 zobowiązań, czyli po pierwsze, sygnatariusze deklaracji zobowiązują się oferować produkty przejrzyste, zrozumiałe i proste. Oznacza to oferować produkty o najprostszej możliwej konstrukcji dla danej kategorii funkcjonalności produktu, ciągle pracować nad upraszczaniem komunikacji i dokumentacji kierowanej do konsumenta, tak aby była ona zrozumiała, nie wprowadzać rozwiązań mogących wprowadzać konsumenta w błąd. Po drugie, sprzedawać produkty dopasowane do potrzeb i możliwości konsumenta, dbając o jego bezpieczeństwo. A zatem każdemu konsumentowi oferować produkt, który zaspokaja jego faktyczne potrzeby, a nie służy wyłącznie rozwojowi biznesu, instytucji finansowych lub podmiotów z nimi powiązanych. Poza tym dbać o pełną wiedzę konsumenta dotyczącą zakupionych produktów i ich funkcjonowania. Oferować produkty o poziomie ryzyka dopasowanym do potrzeb sytuacji finansowej i wiedzy konsumenta. Oferować konsumentom produkty dopasowane do ich sytuacji materialnej oraz wieku. Sprzedawać świadomie, nie tolerować mis-sellingu, nie nadużywać formuł i rozwiązań utrudniających konsumentowi pełne skorzystanie z produktu. Po trzecie, sprzedawać za godziwą cenę. A zatem stosowane marże, prowizje i opłaty do produktów i usług muszą być przejrzyste i uczciwe. Chcemy oferować produkty za uzasadnioną rynkowo cenę, zachowując szczególną dbałość o zachowanie właściwych proporcji pomiędzy ich korzyściami a kosztami postrzeganymi z perspektywy przeciętnego konsumenta.
Po czwarte, umożliwiać proste, sprawne i skuteczne załatwianie skarg, a więc rozwiązywać problemy konsumentów w najlepszy możliwy sposób, w najkrótszym możliwym czasie. Usprawniać działanie instytucji, poprawiając błędy wskazywane przez konsumentów. Zapewniać konsumentom łatwy dostęp do informacji o miejscach i sposobach pozyskiwania danych niezbędnych do składania skarg i reklamacji na stronach internetowych instytucji finansowych oraz w systemach transakcyjnych, do których klienci mają dostęp. Po piąte, dbać szczególnie o bezpieczeństwo konsumentów z grup wrażliwych społecznie, a więc w przygotowaniu oferty oraz w komunikacji zwracać szczególną uwagę na takie grupy, w tym na osoby młode, seniorów oraz osoby z niepełnosprawnościami. Po szóste, traktować wszystkich konsumentów z szacunkiem, zapewniając najwyższą jakość obsługi, zapewniać najwyższą jakość obsługi każdego konsumenta, niezależnie od kanału kontaktu, promować produkty w sposób transparentny i rzetelny, a więc nie pomijać danych informacji niezbędnych do prawidłowego i bezpiecznego korzystania z produktu. Po ósme, słuchać i uwzględniać głos konsumenta przy podejmowaniu działań, prowadzić ciągły dialog z konsumentem przy wykorzystaniu różnych kanałów i możliwości dialogu, umożliwiających zarówno słuchanie jego potrzeb, jak i odpowiadanie na nie. I ostatni punkt i zobowiązanie, ostatnie, ale równie ważne, edukować konsumentów i innych uczestników rynku, a zatem podejmować działania w celu niwelowania różnic w poziomie wiedzy i rozumienia produktów finansowych między przedstawicielami instytucji finansowej a konsumentem, w tym szczególnie poprzez angażowanie się w programy edukacyjne w zakresie finansów, edukować konsumentów w zakresie bezpiecznego korzystania produktów, zwłaszcza online. Deklaracja jest inicjatywą dobrowolną, nie jest związana bezpośrednio z żadną konkretną instytucją finansową. Dołączyć do niej może prawie każdy chętny. Prawie każdy, ponieważ już w pierwszym kroku nie akceptujemy firm i organizacji, wobec których zostało wydane ostrzeżenie przez UOKiK bądź przez KNF. Zależy nam na wiarygodności, rzetelności i transparentności w ramach tej inicjatywy, dlatego też powołaliśmy Radę Deklaracji. Rada Deklaracji jest takim ciałem i organem decyzyjnym i składa się z dwóch kategorii członków. Członkowie niezależni, tutaj nazwiska, których pewnie omawiać nie muszę specjalnie, to osoby, które znamy, które cenione są na rynku ze względu na wiedzę, doświadczenie, ale też rozumienie tej tematyki. Druga kategoria to członkowie zależni, są to przedstawiciele instytucji, sygnatariuszy deklaracji. Oni zasiadają w Radzie na dwuletnią kadencję. Na ten moment są to przedstawiciele instytucji będących inicjatorami powstania deklaracji. No i oczywiście w Radzie zasiada także przedstawiciel gospodarza inicjatywy. Tutaj jest to prezes Federacji Konsumentów.
Jak można przystąpić do deklaracji, bo mam nadzieję, że to już Państwa bardzo interesuje i wszystkie instytucje bardzo chcą do tej deklaracji dołączyć. Tak jak powiedziałam, gospodarzem całej inicjatywy jest Federacja, zatem każdą zainteresowaną instytucję zachęcam do skontaktowania się z Federacją Konsumentów. Federacja Konsumentów opowie o wszystkich procedurach związanych z przedstawieniem, o wszelkich formalnościach, które tego dotyczą. Następnie czeka Państwa audyt, ponieważ zależy nam na tym, żeby deklaracja nie była ładnym, podpisanym dokumentem, ale żeby faktycznie podpisanie jej potwierdzało pewien stan faktyczny w Państwa organizacjach. Dlatego przygotowaliśmy metodykę i szereg pytań i sprawdzających pewne aspekty u Państwa działania Państwa organizacji, które są związane bezpośrednio z zasadami deklaracji. Do współpracy przy tym projekcie zaprosiliśmy firmę audytorsko-doradczą KPMG, która jest naszym partnerem audytowym i która będzie przeprowadzała audyty w ramach deklaracji. Po audycie to Rada Deklaracji ostatecznie podejmuje decyzję, czy zaprasza Państwa, czy nie do grona sygnatariuszy deklaracji. Pozytywna decyzja oznacza, że zapraszamy też na uroczyste podpisanie deklaracji i przez kolejny rok mogą Państwo wszem i wobec ogłaszać, że jesteście sygnatariuszem Deklaracji Odpowiedzialnej Sprzedaży, że przestrzegacie określonych, zdefiniowanych standardów, że jesteście odpowiedzialnym podmiotem. Po roku niestety audyt trzeba powtórzyć, dlatego że zdajemy sobie sprawę z tego, że rzeczywistość zmienną jest. To już dzisiaj parę razy padało i wiemy, że z jednej strony mogą się zdarzyć rzeczy, które sprawią, że Państwa wynik będzie gorszy, ale mamy też nadzieję, że z roku na rok wyniki audytu będą po prostu u sygnatariuszy coraz lepsze i Państwa działania będą coraz bardziej spójne z tym, co zaproponowaliście. No cóż, mam nadzieję, że ta prezentacja była ciekawa, ale że przede wszystkim zachęciła Państwa do dołączenia do Deklaracji Odpowiedzialnej Sprzedaży. Jeśli jednak ktoś jeszcze, czy któraś instytucja ma wątpliwości, czy warto włączyć się w inicjatywę Deklaracji Odpowiedzialnej Sprzedaży, to ja mam nadzieję, zaproszę tutaj osoby, które mam nadzieję, że pomogą mi przekonać Państwa do końca. I pozwolę sobie tutaj w kolejności alfabetycznej zaprosić ponownie pana Michała Gajewskiego, prezesa Santander Bank Polska, pana Przemysława Gdańskiego, prezesa zarządu Banku BNP Paribas, pana Artura Gocłowskiego, prezesa zarządu ANG Spółdzielni i pana Kamila Pluskwę-Dąbrowskiego, prezesa Federacji Konsumentów. Zapraszam panów.
Halo?
Dobrze, proszę Państwa, no to ja zacznę w takim razie może od federacji. Takich inicjatyw o tym, kto jest fajny i dlaczego i co dobrego robi, jest na rynku bardzo dużo. Państwo też pewnie jako federacja jesteście do szeregu różnych inicjatyw zapraszani. A czym ta inicjatywa według Państwa się różni od innych tego typu inicjatyw na rynku?
Dwa pytania od razu. No to ja powiem tak, odpowiedź na pierwsze pytanie. Taki duży, taki mały może świętym być. To jest otwarta inicjatywa dla wszystkich, którzy czują w sobie potrzebę odpowiedzialnej sprzedaży. Mamy wspaniałych inicjatorów. Serdecznie dziękuję za taką inicjatywę, za poświęcenie całkiem sporej ilości czasu pracowników, szefostwa i tak dalej, żebyśmy mogli być tu, gdzie jesteśmy dzisiaj, czyli mieć gotową, sformułowaną deklarację. Myślę, że głównym powodem, dla którego Federacja chciała się do tego projektu włączyć, jest to, że rzadko zdarzają się takie inicjatywy, które by spełniały wszystkie kryteria, które Federacja stawia przed samoregulacją. Wielokrotnie powtarzałem, że samoregulacja nie może być listkiem figowym, że musi iść za nią rzeczywista wartość. I żeby to się stało, to po pierwsze musimy zaproponować konsumentowi coś więcej niż tylko respektowanie przepisów ustawowych. Po drugie, musimy zgodzić się na mechanizm kontroli. Mamy go tutaj w postaci profesjonalnego audytu. Powiem Państwu tylko, że ten audyt, ja zachęcam wszystkich do przystąpienia, ale to nie jest pięciominutowe odhaczenie paru checkboxów. Mamy całkiem sporo kryteriów i chcemy, żeby rzeczywiście to weryfikowało nie tylko fazę, tą warstwę deklaracji, ale rzeczywiste działanie. No i trzecia to jest mechanizm sankcji ewentualnych. Mamy tutaj ten mechanizm niejako automatyczny, audytujemy się co roku. Zmieniający się rynek musi poddawać się tej okresowej kontroli. Z przyjemnością przyjęliśmy rolę gospodarza, ponieważ uważamy, że każda taka inicjatywa, jeśli jest wiarygodna, a ta jest naszym zdaniem wiarygodna, jest warta tego, żeby ją wesprzeć i żeby powiedzieć tak, my, głos konsumentów, chcemy właśnie takiej inicjatywy ze strony rynku finansowego.
Argumenty federacji myślę, że brzmią groźnie dla banków, więc dlatego bardziej pytanie i dla instytucji finansowych szeroko rozumianych. Dlatego pytanie do panów wszystkich, dlaczego państwa instytucje i panowie zdecydowali się do tej inicjatywy dołączyć? Od lewej.
Znaczy, zacznę od tego, że chciałbym, nie wiem, czy jest na sali Jacqueline Kasprzak z obecnego Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju, bo to od rozmowy z Jacqueline się zaczął pomysł pracy nad deklaracją. Jacqueline pokazała mi kiedyś taką deklarację, którą banki skandynawskie powzięły na rzecz odpowiedzialnej, na taką bardzo CSR-ową, taką bardzo taką ogólną deklarację i doszli do wniosku, za chwilę już wespół z Santanderem i BNP i tu wielkie podziękowania dla koleżanek i przede wszystkim koleżanek i kolegów, bo też federacja, chciałem, żebyście Państwo wiedzieli, to jest bardzo dużo pracy. Znaczy wiele osób <laughs> poświęciło mnóstwo czasu, żeby doprowadzić do tego, że ta deklaracja jest w takim stanie, jak jest i może coś zrobić. I oczywiście i wtedy jakby szukając tego pomysłu, co moglibyśmy jako branża finansowa, czym się zająć, no to ja cały czas uważam, zdania nie zmieniam i o tym naszym projekcie mówimy od lat, że największym wyzwaniem naszej branży to jest kwestia odpowiedzialnej sprzedaży, czyli walki z mis-sellingiem. Znaczy pewnie znajdziemy mnóstwo ważnych inicjatyw, które branża finansowa może podejmować, natomiast ciężko znaleźć tak dużego kalibru. No, jeżeli nie zapanujemy nad mis-sellingiem, nie poradzimy sobie z niczym innymi i tak dalej. To jest antymissellingowa deklaracja, więc ona jest, ja się ogromnie cieszę, że jesteśmy tu dzisiaj, że udało nam się przejść te różne koleje naszej losu tej deklaracji. W związku z tym mamy nadzieję na poważnie zająć się naszym najważniejszym wyzwaniem.
Dziękuję. W przypadku instytucji, którą ja reprezentuję, to po pierwsze jest to związane z, tak jak powiedziałem, z naszą strategią odpowiedzialnej bankowości. To jest strategia, która została przyjęta zarówno przez grupę, jak i przez banki, które działają w poszczególnych geografiach. Drugą bardzo istotną dla mnie kwestią było również to, że cele, które sobie stawiamy jako instytucja, to nie są cele, tak jak czasami się mnie pytają na przykład dziennikarze, kiedy będziemy największym bankiem w Polsce. Jesteśmy numer 2. Ja powiedziałem, że ja się nie ścigam na sumę bilansową, na to, żeby być największym. Ja się ścigam na to, żeby być najlepszym bankiem dla klientów. A najlepszym bankiem dla klientów mogę być tylko wtedy, kiedy rzeczywiście będę sprzedawał czy oferował produkty, które odpowiadają potrzebom, gdzie będę rzeczywiście najpierw identyfikował te potrzeby, gdzie będę się koncentrował na ich doświadczeniu i gdzie będę rzeczywiście to mierzył. I dlatego uważam, że tego typu inicjatywa, która jest tak naprawdę no, samą regulacją rynku, tak, czyli tutaj nikt nas nie zmuszał do tego, sami bardzo chętnie do tego przystąpiliśmy, uważając to, że to jest bardzo ważne dla reputacji naszych instytucji.
Dlatego bym zachęcał wszystkich, żeby również do tego przystąpili. I to był powód, to była moja motywacja, motywacja mojego zespołu, żeby tutaj czynnie wziąć udział.
<clears throat> Dzień dobry Państwu. Tu mój przedmówca powiedział, że ta inicjatywa jest wiarygodna. Ja się w pełni pod tym podpisuję. Ona jest wiarygodna, bo jest w ogóle niewymuszona przez nikogo i po prostu ona się narodziła z naszego przekonania, z naszej potrzeby, że biznes bankowy, biznes finansowy trzeba prowadzić w sposób czysty, etyczny, przejrzysty, transparentny, uczciwy na każdym kroku. I można by wrócić do tej porannej dyskusji, czy to jest oportunistyczne, czy buntownicze, to chyba nie ma większego znaczenia. Ja natomiast wierzę, że w dłuższym horyzoncie czasowym tylko te instytucje, które będą porządne, rzetelne, uczciwe, odniosą również finansowy sukces dla swoich inwestorów, dla swoich akcjonariuszy. Ja bardzo bym chciał, żeby reputacja naszej branży się odbudowała. Ona podupadła mocno głównie w efekcie globalnego kryzysu finansowego. Pamiętam swoje początki w bankowości blisko 30 lat temu. Była to branża, do której ludzie się garnęli, gdzie każdy chciał pracować, gdzie młodzi ludzie widzieli szansę rozwoju. Teraz jest tak, że no, nie garną się do nas tak bardzo młodzi, zdolni absolwenci. Mamy trudności, i mówię w imieniu całej branży, a nie tylko naszej instytucji, w zapełnieniu istniejących wakatów, w dużym stopniu dlatego, że młodzi ludzie nie tylko oczekują bezpiecznej pracy i atrakcyjnego wynagrodzenia, ale też pewnego kręgosłupa moralnego i zestawu wartości od instytucji, w której pracują i pewnej pozytywnej reputacji od branży. Wierzę, że ta inicjatywa pomoże nam wszystkim tą reputację odbudować i znowu stać się branżą atrakcyjną, ciekawą, pożądaną, no a zyskają na końcu i nasi klienci, i nasi akcjonariusze.
Dziękuję. Tu już padło dużo, panowie powiedzieliście, dlaczego wy się zdecydowaliście. Panie prezesie, jakby pan miał innych przekonać, to takie główne argumenty, których by pan użył wobec siedzących tutaj albo tych, którzy przekażą swoim szefom, że należy się włączyć, to jakie by to były argumenty?
Mi się wydaje, że tutaj trochę Przemek też już o tym powiedział. Ja też w swoich beliefsach, w to, w co wierzę i czym dzielę się ze swoim zespołem, no jest to, że przyszłość, długoterminowe trendy są takie, że tylko te instytucje, które będą rzeczywiście uczciwie działać, które będą budowały swoją reputację i zaufanie, bezpieczeństwo, tylko one będą miały szansę na rynku przetrwać. I oczywiście będą się zdarzały wpadki, ale tylko do nich klienci będą przychodzili. Więc nawet jeżeli z punktu widzenia, jeżeli jest za mało punkt widzenia etyczny, moralny, no to punkt widzenia czysto biznesowy również powinien skłaniać pozostałych kolegów do tego, żeby przystąpili do naszej inicjatywy.
Tu pan prezes chciał dodać.
Ja bym spróbował użyć takiego argumentu quasi-sportowego. Mianowicie bankowość w Polsce jest bardzo konkurencyjna, była i będzie i oczywiście z Michałem konkurujemy, oprócz tego, że jesteśmy sygnatariuszami tej deklaracji. I to, co bym zaproponował reszcie sektora, to konkurowanie w dalszym ciągu, ale na od nowa zdefiniowanych regułach, nowo zdefiniowanych zasadach gry, zasadach, które są fair, takie same dla wszystkich, jasne i transparentne. I wtedy będzie to dalej zaciekła, ale bardzo uczciwa konkurencja dająca jeszcze więcej satysfakcji.
Trochę też pan prezes o tym mówił we wcześniejszej rozmowie, o tych uczciwych zasadach. No dobrze, panie prezesie, ja mam do pana trudniejsze pytanie. Czy nie boi się pan tego, że taka samoregulacja wpłynie negatywnie na poziom sprzedaży instytucji finansowych? Jednak mamy tam szereg ograniczeń dotyczących zarówno komunikacji produktów, promocji, ale też samego procesu sprzedaży.
Ale ja nie chcę takiej sprzedaży, która jest nie fair, nieuczciwa, która opiera się o wciskaniu produktów czy rozwiązań klientom, których oni tak naprawdę nie rozumieją i nie potrzebują. Ja mam wrażenie graniczące z pewnością, że te zacniejsze banki na rynku odeszły już od tych praktyk, natomiast ta deklaracja, ona jeszcze mocniej wymusi na nas dostosowanie wszystkich działań sprzedażowych i okołosprzedażowych do właśnie tego nowego zestawu uczciwych zadań. Nie sądzę, żeby wyniki siadły, a raczej wierzę, że się będą poprawiały, bo z większą pasją, z większym impetem ludzie będą grali w grę, gdzie reguły są fajne, jasne, sprawiedliwe i uczciwe.
No dobrze, Arturze, ty prezentujesz trochę inny typ organizacji. Nie jesteś bankiem, tylko prowadzisz spółdzielnię, jesteście pośrednikiem finansowym. Czy twoim zdaniem są różnice między odpowiedzialnością banku i pośrednika i gdzie widzisz takie główne obszary waszej odpowiedzialności?
Tak krótko patrzę na zegar i boję się gniewu Pawła Oksanowicza, w związku z tym bardzo szybko. Znaczy, wydaje mi się, że nasza odpowiedzialność ma wspólny mianownik, a ten wspólny mianownik to jest, mamy dostarczyć klientom to, co potrzebują, to, co rozumieją, na co ich stać i za godziwą cenę. I różnica tylko pewnie jest w tym, że że banki mogą kształtować produkty, my tego nie możemy, no ale z kolei mamy tę znakomitą przewagę nad bankami, że możemy, wy sprzedajecie swoje produkty w ograniczonej liczbie, a ja, będąc pośrednikiem wielu banków, jestem w stanie dopasować bardziej do klientów, ale najważniejsze jest to, że na nas wszystkich ciąży ta sama odpowiedzialność, czyli musimy służyć naszym klientom.
No dobrze, to ponieważ widzę tu też ten napis, to ja mam dwa takie pytania do panów wszystkich. Jedno zdanie, to ważne, jedno zdanie, które chcielibyście panowie powiedzieć dzisiaj na starcie tej inicjatywy brzmiałoby, i taką zrobię rundkę od Kamila.
Sądzę, że każda instytucja finansowa, z którą ja miałem do czynienia, ma w swoją strategię wpisane dobro klienta. To jest pokerowe sprawdzam. My tutaj podnosimy bunt przeciwko missellingowi i mam nadzieję, że wszyscy się do tego przyłączycie.
Ja już powiedziałem, no grajmy fair, grajmy czysto, nie faulujmy, będzie z tego więcej radości, pasji, satysfakcji i wszyscy uczestnicy gry i kibice będą zadowoleni.
Dołączcie do nas.
A ja tak trochę może romantycznie, że mamy wielkie możliwości czynienia dobra i to od nas zależy, czy skorzystamy z tego, czy nie.
No dobrze, i słuchajcie, jeszcze jedno pytanie. Ja mam nadzieję, że spotkamy się tutaj za 5 lat. Mam nadzieję, że wtedy to nas będzie dużo więcej, będziemy mieli więcej też czasu. I co wtedy chcielibyście móc panowie powiedzieć po tych 5 latach? Jak marzenie takie.
Ja bym chciał to, o czym Przemek powiedział, czyli ja też bym z radością zobaczył taki świat naszej branży finansowej, kiedy nasi współpracownicy i my sami jesteśmy dumni z tego powodu, że pracujemy w branży finansowej i rzeczywiście, jeżeli powiemy komuś, że tak, pracuję w banku, pracuję u pośrednika, pracuję, to nie jest to obciach, tylko to jest wow, ale ci zazdroszczę, ale fajnie, to jest imponujące i tego bym sobie życzył.
A ja bym sobie życzył, żeby rzeczywistość była taka, jak jest ta deklaracja, żeby ta deklaracja za 5 lat już po prostu nie była potrzebna, bo zachowania rynkowe już po prostu takie by były i żebyśmy tutaj wszyscy no właśnie siedzieli w o wiele większym gronie i powiedzieli, no rozwiązujemy, bo wszyscy już tak działamy.
Ja się podpisuję pod przedmówcami oburącz i z pasją. Może za 5 lat jeszcze ona będzie potrzebna, ale wtedy chciałbym, żeby na tej scenie było kilkudziesięciu prezesów instytucji finansowych i prezesek, co jasne.
I prezes.
Prezesek i prezesów. Mniej prezesów.
Ja się do tego przyłączam, ale też moim marzeniem jest, abyśmy za 5 lat spotkali się tutaj również z innymi branżami rynkowymi i powiedzieli mi: zobaczcie, sektor finansowy potrafił to zrobić, wy też możecie.
Super, proszę państwa, bardzo dobry, optymistyczny akcent tutaj od wszystkich panów na koniec. Bardzo dziękuję panom za rozmowę. Mam nadzieję, że ten płomień buntu, który dzisiaj rozniecamy, faktycznie ogarnie całą branżę, a może wręcz to, co Kamil powiedział, może też inne branże. Bardzo dziękuję.